W tym odcinku zarządzania ryzykiem zakładu ubezpieczeń omówimy, czym jest value at risk i conditional value at risk. Aby móc to zrobić, musimy zacząć od definicji kwantyla. Alfa kwantyle zmiennej losowej nazywamy każdą liczbę spełniającą następujący warunek, czyli że prawdopodobieństwo, że zmienna losowa jest mniejsza od Q, jest większe równe alfa. I prawdopodobieństwo, że ta zmienna jest ostro mniejsza od Q, jest mniejsze równe alfa. Co to oznacza? Jeżeli popatrzymy na dystrybuantę, nasz, która jest nieciągła, nasz element alfa może niekoniecznie być wyznaczony jednoznacznie, w zależności od tego, jak będzie wyglądała nasza dystrybuanta, jak będzie wyglądała jej skokowość. Dlatego też dodatkowo mamy definicję kwantyla górnego i kwantyla dolnego. Czyli weźmy sobie przypadek tutaj, gdzie nasza zmienna losowa x ma nieciągłość w swojej dystrybuancie i definicję alfa kwantyla, e, liczbę, którą nazwiemy dolnym kwantylem, to będzie najmniejsza z tych wartości, która spełnia warunki bycia kwantylem. Wtedy też mamy już wyznaczony jednoznacznie ten kwantyl dolny, analogicznie również kwantyl górny. Jeżeli dystrybuanta jest ciągła, no to wtedy dolny kwantyl i górny kwantyl są oczywiście takie same. Wiemy więc już, czym jest kwantyl dolny, kwantyl górny. Wiemy, że dla zmiennych ciągłych te kwantyle są sobie równe i możemy już przejść do definicji value at risk, czyli wartości narażonej na stratę. Dla każdego alfa od zera do jeden wartością narażoną na ryzyko, value at risk, na poziomie alfa dla zmiennej losowej L nazywamy dolny alfa kwantyl dla tej zmiennej losowej, czyli korzystamy z poprzedniej definicji. A dla value at risk można to też przedstawić w postaci kapitału, powiedzieć, że to jest najmniejsza ilość kapitału, jaką musimy mieć do dyspozycji, aby w zadanym prawdopodobieństwie alfa mógł pokryć możliwe straty. To znaczy, że value at risk to jest ten dolny kwantyl, który definiujemy jako infimum po wszystkich x-ach, które spełniają nam, spełniają nam warunek tego, że prawdopodobieństwo naszej straty jest mniejsze równe od x z prawdopodobieństwem większym równym alfa. I jak sobie przerzucimy właśnie na drugą stronę tego x, no to który symbolizuje nam w tym momencie ten kapitał, to pokazuje nam właśnie, że to jest ten x to jest najmniejsza możliwa wartość, która powoduje, że prawdopodobieństwo straty, czyli spadnięcia poniżej zera, jest większe równe alfa. V A R jest miarą ryzyka, ale czy V A R jest koherentną miarą ryzyka? O tym zaraz się przekonamy.
Mamy oto prosty kontrprzykład, w którym to a, będziemy mieli dwa weksle, każde po sto tysięcy złotych, od dwóch różnych kontrahentów, oba z terminem zapadalności za jeden rok. Zakładamy, że są one niezależne, te weksle, i że mają prawdopodobieństwo bankructwa e, zgodne z rozkładem Bernoulliego z prawdopodobieństwem dziewięć promili. Zakładamy ponadto, żeby jeszcze było prościej, że roczna stopa zwrotu jest na poziomie zero procent. Mamy więc dla tych dwóch niezależnych weksli wyznaczyć value at risk dziewięćdziesiąt dziewięć procent osobno i dla łączącego się, dla połączonego portfela. Więc wyznaczmy wpierw value at risk dla pojedynczego weksla, te weksle są identyczne. Rysujemy sobie dystrybuantę, no to do e, prawdopodobieństwa dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek jeden mamy wartość zero, od dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek jeden do jedynki mamy wartość sto tysięcy dla naszej, e, dla naszej straty. E, więc nasze value at risk na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli mniejsze niż dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek jeden, jest po prostu równe zero, czyli nie ponosimy żadnej straty. Zastanówmy się więc, co będzie, gdy będziemy mieli portfel dwóch tych weksli, czyli będziemy mieli ich sumę. A prawdopodobieństwo, że żaden z nich nie zbankrutuje, no to to jest iloczyn prawdopodobieństw poszczególnych weksli, czyli zero przecinek dziewięć dziewięć jeden razy zero przecinek dziewięć dziewięć jeden, co daje nam zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem z jakimś drobnym okładem. Prawdopodobieństwo, że oba weksle zbankrutują, czyli że strata będzie dwieście tysięcy, no to to jest odwrotność, czyli dziewięć promili przemnożone razy dziewięć promili daje nam niską wartość zero przecinek zero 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 osiemdziesiąt jeden. No, pozostaje nam trzeci e, przypadek, czyli że e, jeden z weksli zbankrutuje, no to zróbmy to przez różnicę prawdopodobieństw i wychodzi, że to jest około jeden i osiem procent. Narysujmy więc teraz sobie tę dystrybuantę łącznej straty, czyli do dziewięćdziesięciu ośmiu procent nasza strata jest zero, od dziewięćdziesięciu ośmiu do dziewięćdziesięciu, dziewięćset, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jest to sto tysięcy, a potem jest to na samym końcu, na tym rożku jest to dwieście tysięcy złotych straty. Co to dla nas oznacza? No to, że nasz kwantyl dziewięćdziesiąt dziewięć znajduje się między dziewięćdziesiąt osiem a tymi czterema dziewiątkami, czyli nasze value at risk dla mm, straty z portfela L jeden i L dwa wynosi sto tysięcy złotych. No i to jest zonk.
Dlaczego? Powiedzieliśmy sobie, że value at risk dla e, zmiennej losowej L jeden i value at risk dla zmiennej losowej L dwa są równe zero, no więc ich suma też jest równa zero, więc to zero jest mniejsze od stu tysięcy złotych, które to jest równe value at risk dla naszych, dla naszego portfela dwóch weksli. Co jest a, nierównością absolutnie w drugą stronę niż tą, której byśmy oczekiwali dla a, podadytywnej miary ryzyka, w której to chcielibyśmy mieć e, nierówność nieostrą w drugą stronę. To znaczy, że na tym jednym kontrprzykładzie, a tych przykładów e, można sobie wyobrażać nieskończenie wiele, V A R nie jest podadytywny, więc nie jest koherentną miarą ryzyka. To jest to, o czym wspominaliśmy na jednych z poprzednich naszych spotkań, że w momencie, kiedy mamy nieciągłość, no to tutaj te zasady podaddytywności value at risk mogą być zaburzone i tutaj właśnie mamy do czynienia z taką zmienną binarną, gdzie mamy przez dłuższy czas zero i potem nagle ona skokowo skacze na sto tysięcy złotych. Jak wybierać horyzont czasowy i poziom alfa dla value at risk? A więc należy oczywiście dopasować je do celu, który jest nam, który nam przyświeca, więc w bankach, jeżeli mamy dział inwestycji, to stosujemy krótkie horyzonty czasowe od jednego do dziesięciu dni, tak żebyśmy mogli faktycznie zarządzać naszym portfelem aktywów inwestycyjnych, ale też żebyśmy mogli dokonywać kalibracji backtestingu. Wtedy też dla takich krótkich okresów mamy niższe poziomy ufności dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu, czyli dla poziomu dziewięćdziesiąt pięć znaczy to, że możemy przekroczyć nasz budżet value at risk co, co dwadzieścia razy, czyli mniej więcej raz na dwadzieścia dni powinno, powinniśmy go przekraczać. Dzięki temu też jesteśmy w stanie kalibrować i sprawdzać ten model, czy faktycznie tych przekroczeń jest mniej więcej tyle. W zakładach ubezpieczeń zgodnie z Solvency dwa przyjmujemy zupełnie inny horyzont, bardzo długi w porównaniu do tego, w, co w inwestycjach, bo horyzont roczny i poziom e, ufności dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent, co możemy kolokwialnie nazwać zdarzeniem raz na dwieście lat. W jeszcze innych obszarach, jak na przykład dla ryzyka operacyjnego w bankach, stosowane są jeszcze wyższe poziomy, czyli zdarzenia w cudzysłowie raz na tysiąc lat w rocznym horyzoncie czasowym. Wykorzystywane są trzy metody do wyznaczania value at risk. Możemy po pierwsze skorzystać z metod analitycznych, one są najpiękniejsze, więc znając nasze rozkłady zmiennych losowych, znając ich funkcjonalną postać, możemy wyznaczyć też value at risk. Mamy metody oparte na historycznych obserwacjach i mamy oczywiście bardzo bardziej zaawansowaną metodę Monte Carlo.
Więc pokażmy sobie przykłady poszczególnych z tych metod wyznaczania. Dla metody analitycznej zróbmy to na pierwszego przykładu, gdzie będziemy mieli stratę z rozkładu normalnego z zadanymi parametrami średniej i wariancji. I mamy policzyć value at risk na poziomie alfa, więc z definicji musimy znaleźć takie x, dla którego prawdopodobieństwo straty będzie, będzie równe, mniejszej równej straty będzie równe alfa. Więc odwracamy sobie tutaj naszą zmienną losową, tak żeby stała się ze zmiennej losowej normalnej zmienną losową o rozkładzie standardowo normalnym. Potem oznacza to, że możemy sobie przejść na prawdopodobieństwa właśnie rozkładu standardowego normalnego, odwrócić to, to prawdopodobieństwo, żeby dostać ten, żeby dostać kwantyl alfa rozkładu standardowego normalnego. No i interesuje nas ostatecznie wartość x, więc wartość x wyznaczamy sobie już dokończając ten, te przekształcenia wzorów. Drugi, drugą metodą jest metoda bazująca na historycznych obserwacjach, czyli tutaj korzystamy z dystrybuanty empirycznej, która to zgodnie ze słabym prawem wielkich liczb powinna dążyć do naszej dystrybuanty faktycznej. No ale trzeba pamiętać, jakie ma założenia słabe prawo wielkich liczb w tym wypadku. Po pierwsze musimy mieć niezależność poszczególnych tutaj realizacji, a po drugie nasza zmienna losowa musi być całkowalna z kwadratem i dodatkowo jeszcze mamy taki element związany z wariancją, jak ona ma maleć do zera wraz z szeregiem dążącym do nieskończoności. No i tutaj spotykamy się naturalnie z problemami świata rzeczywistego, ponieważ w rzeczywistości najczęściej nasze zmienne losowe nie są niezależne, tylko mamy jakieś uzależnienie w czasie kolejnych realizacji naszej zmiennej losowej. Badamy rozkład bezwarunkowy, czyli właśnie nie patrzymy na to, jakie były poprzednie realizacje. No i mamy niezbędność posiadania dość dużej albo nawet bardzo dużej próbki, jeżeli chcemy policzyć wysokie kwantyle. Ostatnią metodą jest metoda Monte Carlo, czyli wtedy, kiedy wzory są zbyt trudne, żeby móc na jej podstawie analitycznie wyznaczyć, e, wyznaczyć value at risk, a z drugiej strony jesteśmy w stanie zasymulować nasze, nasze wyliczenia. I takim przykładem tutaj, troszkę przesadnie oczywiście, bo można było to zrobić też pewnie analitycznie, jest europejska obligacja put, do których mamy zadane informacje wstępne. No i teraz pytanie jest, jaki jest rozkład straty po roku dla tej wartości opcji put, więc tutaj naszym, naszym elementem, nośnikiem ryzyka jest cena akcji, więc tutaj symulujemy sobie właśnie stochastycznie naszą cenę akcji. Tutaj mamy przedstawione to jako już właśnie histogram tej ceny akcji, która na początku wynosiła pięćdziesiąt, a potem rozkładem tutaj log normalnym została rozpropagowana. Następnie korzystamy właśnie z tego czynnika ryzyka, żeby wyznaczyć wartość opcji put. I na koniec patrzymy na dystrybuantę straty na zmianie wartości opcji put i szukamy tutaj akurat kwantyla dziewięćdziesiąt procent, więc odnajdujemy go i naszą stratą tutaj będzie cztery trzydzieści siedem. Skąd się wzięła zawrotna kariera Value at Risk? Po pierwsze, trafia do szerokiego grona odbiorców, każdy o tym słyszał. Jest to miara, która jest zrozumiała i obrazkowa, ponieważ jesteśmy w stanie to wytłumaczyć też osobom niezwiązanej z matematyką, czyli możemy wytłumaczyć Value at Risk dziewięćdziesiąt dziewięć w horyzoncie rocznym. Możemy właśnie opisać jako zdarzenie straty większej bądź równej niż x raz na sto lat. To przemawia do wyobraźni, to też jest łatwe do tłumaczenia zarządowi, koleżankom i kolegom, którzy nie są matematykami. Poza tym został wybrany, wybrana ta miara w części regulacyjnych miar ustaw, ustawowych dla w szczególności zakładów ubezpieczeń. Może poddawać się backtestingowi, bo możemy porównywać, jak często właśnie przekraczamy ten próg, który wyznaczymy w ramach Value at Risk. No i ma dla sporej klasy rozkładów, w szczególności dla rozkładów klasy eliptycznej, bardzo ładne analityczne rozwiązania. Zresztą dla rozkładów eliptycznych Value at Risk jest też podadytywny, więc ma też dodatkowe dobre właściwości. Dla matematyków za to lepszym pod kątem miar jest Conditional Value at Risk, który to definiujemy również na poziomie alfa dla zmiennej losowej L wzorem, którym to jest wzór związany z przecałkowaniem Value at Risk od poziomu istotności alfa do jedynki, tak żeby dostać tą wartość średnią tej straty. Dla zmiennych losowych i całkowalnych posiadających gęstość pięknie można przedstawić conditional value at risk za pomocą warunkowej wartości oczekiwanej naszej straty pod warunkiem, że strata przekracza value at risk na tym samym poziomie istotności dla tego rozkładu straty.
I twierdzenie jest następujące, że warunkowa wartość narażona na stratę jest koherentną miarą ryzyka, czyli jest właśnie dokładnie tą miarą, która jest dobra dla matematyków, ponieważ jest też podadytywna. Jeżeli chcieliby Państwo e, zapoznać się z dowodami tego twierdzenia, jest bardzo fajne, mm, fajna publikacja, która się nazywa siedem dowodów na podadytywność expected shortfall, czyli alternatywnej nazwy Conditional Value at Risk. Można tutaj poznać różne mniej lub bardziej trywialne dowody na to, że to koherentną miarą jest. No i chciałbym jeszcze powiedzieć o subiektywnym porównaniu value at risk and conditional value at risk. Nie są to wyryte w kamieniu światła drogowe, jak, jaka powinna być ta ocena, tylko właśnie absolutnie subiektywne podejście. Po pierwsze, jeżeli chodzi o przystępność i zrozumiałość, to wydaje mi się, że value at risk łatwiej wytłumaczyć, bo to jest właśnie ta strata, którą przekraczamy, a conditional value at risk to jest średnia strata po przekroczeniu jakiegoś progu. Jeżeli chodzi o łatwość backtestingu, no to zarówno jedna miara, jak i druga nie jest najłatwiejsza, bo wymaga dużej próbki, no ale value at risk wystarczy, żeby ta próbka była ździebko mniejsza, bo musimy popatrzeć, jak często przekraczamy wyznaczony próg, a w conditional value at risk musimy powiedzieć, czy średnia tych przekroczonych wartości jest sensowna, czy nie. Absolutnym no-go dla value at risk jest oczywiście to, że nie jest podadytywna, subadytywna. Conditional value at risk ma tę ważną matematyczną własność. Kolejnym no-go dla value at risk jest to, że nie mówi nam nic o tym, co się dzieje w bardzo dalekich obszarach ogona, czyli poza tym poziomem istotności, o czym z kolei mówi conditional value at risk, czyli będzie nam też fajnie pokazywało bardzo duże szkody katastroficzne, których na przykład value at risk nie zobaczy, bo będą na zbyt niskim poziomie istotności. Może to mieć też oczywiście negatywny wpływ, bo jeżeli będziemy badali trzęsienia ziemi i okaże się, że istnieją trzęsienia ziemi na poziomie na przykład dziesięciu albo stu tysięcy lat nawrotu, no to one w rzeczywistości nas jako risk managerów nie obchodzą, ale one będą też ważyły w conditional value at risk i podnosiły tę miarę ryzyka. Analityczne rozwiązania, prościej te value at risk, bo kwantylowe, trochę trudniej z conditional value at risk, bo tutaj trzeba liczyć całki albo warunkowe wartości oczekiwane. No i na koniec stabilność przy symulacjach Monte Carlo. Na pewno potrzeba dużo więcej symulacji Monte Carlo, żeby policzyć średnią wartości po progu, który ustaliliśmy, progu istotności, bo musimy właśnie mieć dostatecznie dużą próbkę, żeby ta średnia była stabilna. Value at risk wystarczy próbka troszkę mniejsza, która będzie pozwalała w miarę zdrowo wyznaczyć kwantyl.
No i jeszcze pozostaje jedno pytanie, co robimy, gdy potrzebujemy nie tylko policzyć value at risk, conditional value at risk na dany horyzont, ale pytanie, jesteśmy o szerszy horyzont albo kilka horyzontów naprzód. No i uczciwie byłoby policzyć to jako takie zagnieżdżone symulacje, no ale na to najczęściej nie ma mocy przerobowych, więc pytanie jest właśnie, jak często podchodzi się w uproszczony sposób z przejścia na, z value at risk, conditional value at risk na, z jednego okresu na wiele okresów. No i tutaj trzeba wiedzieć, że jeżeli byśmy badali historycznie bazę historycznych obserwacji, no to drastycznie spada nam wielkość próbki, no bo przecież nie możemy nachodzić jednymi okresami na drugi, będziemy mieli zależność. Mm, czyli mam, jeżeli mamy tygodniowy okres wyliczenia value at risk i mamy rok obserwacji, no to oczywiście mamy pięćdziesiąt dwie obserwacje. Jeżeli przejdziemy na miesięczną, tych obserwacji drastycznie spada już tylko do dwunastu. Tak jak już wspominałem, przy symulacjach Monte Carlo wchodzimy w symulacje zagnieżdżone, warunkowe, które bazują na poprzednim kroku, więc drastycznie rośnie nam to drzewko symulacji Monte Carlo, a więc jest też dużo, dużo większa liczba symulacji potrzebna. Więc często używana jest bardzo brutalna metoda skalowania value at risk i conditional value at risk pierwiastkiem czasu, gdzie pomysł pochodzi, na przykład można by było powiedzieć, że pochodzi z właściwości rozkładu normalnego I I D, no ale nie jest też najrozsądniejszym rozwiązaniem, ponieważ często jest tak, że dobre lata mają tendencję stawać się coraz to lepszymi w kolejnych latach, a złe lata stawać się coraz to bardziej złymi latami, więc tutaj ten pierwiastek nie najlepiej odzwierciedla faktyczne zjawisko. To tyle, co chciałem Państwu powiedzieć dzisiaj o Value at Risk i Conditional Value at Risk. Zapraszam też do innych spotkań, filmów na temat zarządzania ryzykiem zakładu ubezpieczeń, zarówno rozwiązań egzaminów aktuarialnych, jak i metod jakościowych, czyli podstaw zarządzania ryzykiem w zakładzie ubezpieczeń. Dziękuję za dziś.